Ta paczuszka w dniu pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zmieni tak dużo na tym kanale, na kanale Granie na Spontanie, że sami się przekonacie, jaki to będzie bardzo ciekawy wyczyn od jednego z widzów, którego bardzo serdecznie, ciepło pozdrawiam. Mateusz, odwaliłeś kawał, kawał dobrej roboty, ponieważ historia tej paczki jest taka następująca, że wam już odpowiem ją, odpowiem wam ją, od, opowiem wam o niej już w samym e, tym rozpakowaniu. Dziewięć miesięcy temu, troszkę dziwnie to brzmi, no to na, pod koniec czerwca zeszłego roku, dwa tysiące dwudziestego pierwszego, napisał do mnie jeden z widzów, który konsolami i ogólnie z grami się już długi czas zajmuje. Wnioskuję z tego, że jest ode mnie starszy o kilka lat, ale to nie jest istotne. Istotą, istotne jest to, co ten owy Mateusz pewnego czerwcowego dnia, czerwcowego chyba, znalazł gdzieś u siebie w okolicy, czy tam gdzieś indziej, nie jestem pewny tego, bo już no, przez te dziewięć miesięcy tyle się działo, że zapomniałem o pewnych rzeczach. Na pewnym mało, w pewnym mało ustronnym miejscu, który nazywa się Śmietnik, znalazł, znalazł taki oto sprzęt, który się tam znajduje w środku. Ja sam nie dowierzałem, co on mi e, napisał wtedy. To było na Facebooku, a konkretnie na moim fanpage'u, e, w wiadomościach prywatnych. I tak sobie myślę, kurde, to ty normalnie żyłę złota znalazłeś, nie? No bo kurde, kto takie rzeczy zostawia na, na, na śmietniku, nie? I to w bardzo ładnym stanie. I się mówi nawet, że no i w Ameryce tak się mówi, że na śmietniku y, można znaleźć bardzo ciekawe rzeczy, tak? Które są warte, można powiedzieć, grube, grube pieniądze. Zresztą nie ma co się dziwić, że tam bezdomni y, w zasadzie są często niestety spotykani, zwłaszcza w dużych metropoliach, gdzie no, przy pozornej, przy pozornej beznadziei mogą żyć naprawdę jak królowie w tamtym miejscu. Dziwnie to brzmi, ale taka jest rzeczywistość. Tak trzeba mówić. I gdyby nie ta akcja Mateusza, prawdopodobnie ten sprzęt trafiłby na, y, totalnie na śmietnik, ale tak w cudzysłowie na wysypisko i zostałoby pewnie zutylizowane, dlatego że Jest od jakiegoś czasu akcja, przynajmniej w Europie, żeby elektrośmieci składować w jednym miejscu i je utylizować. Ale to, wam powiem, to będzie jebnięcie prosto w pysk, jaki w ogóle... No ja bym się tego naprawdę nie spodziewał. Naprawdę. Dobrze, zobaczmy, co tutaj w środku się znajduje. Będziemy dzisiaj testować ten sprzęt, ponieważ jestem ciekawy, czy on faktycznie działa tak, jak powinien działać. I tutaj prawdopodobnie chyba mamy padzika. Zaraz zobaczymy. Wiem, że lubicie takie filmy. Ja tym bardziej lubię. O, to jest taka folia, która się troszeczkę sama klei. O, proszę bardzo. Padzik do Mega Drive'a. Model chyba pierwszy, ponieważ późniejsze miały e, czerwony start i z tymi fajnymi kolorowymi przyciskami, znaczy kolorowymi, czerwonymi przyciskami. W ładnym stanie. Widać, że był trochę używany, ale ładny stan, można powiedzieć. Tutaj chyba jest zasilacz, który będzie akurat pasował do jednego i drugiego urządzenia, bo to są dwa urządzenia w jednym w sumie. Jako tako. Powiedzmy, że to jest taki paradoks. Jedno urządzenie jest osobno, drugie jest do tego dołączone. Razem tak jakby tworzą jeden uniwersalny system, ale na te dwa systemy troszeczkę osobne są nieco inne biblioteki e, gier. Tutaj mamy taki zasilacz do Mega Drive'a. Ale kurczę, on jest jakiś dziwny, bo ma typowo logo pod Japonię, ale wtyczkę ma europejską. Czyżby przeróbka? Czy jakiś inny? Jakiś inny model? Ale w każdym razie, no, to jest zwyczajny. Na Sega Retro są bardzo fajne opisy tych zasilaczy, które do czego działają. I teraz uwaga, creme de la creme. Uwaga. Rozkoszujcie się tym, ponieważ to, co zobaczycie, będzie po prostu istnym strzałem w dziąsło. Uwaga. Uwaga, uwaga.
Dokładnie coś takiego. Jest to Mega C D model pierwszy, wydanie na Europę z takim oto ciekawym podłączeniem z boku. I to jest, uwaga, model zakupiony od widza drogą, można powiedzieć, zwykłego umówienia się za taką cenę. Bardzo ładny napis szesnastobitowy. Od razu Wam pokażę, jaki ja mam model, żeby sobie przyrównać skalę, ponieważ mam już w tej chwili dwa Mega Drive'y. To jest mój ten model obecny, którego, e, którego posiadam. Nie ma tego ładnego napisu szesnaście, szesnaście bitów, natomiast ten jest no naprawdę ładny, jeżeli o to chodzi. I jeżeli sprawdzimy za chwilkę, jaka to jest rewizja tej konsoli. Aha, już widzę. Tu jest blokada zwalniająca. My to po prostu konsolę musimy wyjąć. O, proszę bardzo. Jest akurat bez tego, bez tej zaślepki i tu jest ten, e, ta blaszka, która montuje od razu tu do e, tej podstawy. Nie wiem, czy ja ją w ogóle zdejmę, żeby zobaczyć, jaka to jest rewizja konsoli. To jest na śrubę przykręcone. Dobra, ja się tym zajmę później całkowicie. Nie będę tutaj już tego odłączał. Zobaczmy samą Mega C D, ponieważ akurat tak się składa, że e, którego posiada model drugi, e, tak się przedstawia oto. Wygląda jak troszeczkę odtwarzacz płyt C D z tamtych lat, lat z lat początku dziewięćdziesiątych. Tak on się przedstawia. Tak wygląda to gniazdo od boku. Jest to inna konstrukcja niż w Mega C D. I zasilacz do Mega C D dwa idealnie pasuje pod e, ten e, model również. Ten ma oznaczenie szesnaście zero zero dwa, nie, przepraszam, szesnaście dziewięćdziesiąt osiemnaście. Używać zasilacza szesnaście zero dwa myślnik trzy, pięć i osiemnaście. A tak się składa, że taki zasilacz również posiadam. Ciekawy jestem, jak będzie działać z płytami do tej konsoli, ponieważ mam takie płyty. To jest mój Mega Drive. Chyba tego mojego się pozbędę najprawdopodobniej, bo po co mi dwa Mega Drive'y model pierwszy. O, i tutaj jest jeszcze taka blokada, która po przytrzymaniu nie da się tej konsoli jednej i drugiej odłączyć. Zobaczmy, jak to maleństwo, <laughs> maleństwo. Powiem wam, że naprawdę jestem zadowolony z tego.
Nie, nie wiem, czy podawać Wam cenę, za ile udało mi się e, kupić od tego widza, ponieważ spadniecie z krzeseł. To była oferta, bym powiedział, chyba życia nawet. Kolejna po Saturnie czy innych konsolach. E, no i szał, szału będziecie mogli dostać, jeżeli zobaczycie taką cenę, ale myślę, że póki co, ale myślę, że póki co warto przetestować i ewentualnie Wam zdradzę na końcu tego filmu, za ile udało się kupić ten sprzęt, bo cena będzie tutaj naprawdę grała rolę. Ale najpierw sprawdzamy to. W porządku, moi drodzy, tak wygląda sprzęt, jak go już ustawię przy GameCube i przy Wii, żeby zobaczyć jego rzeczywiste rozmiary, a nie jakieś udawane e, sekwencje i inne rzeczy na głowie. Taki zasilacz należy użyć do Mega C D, ponieważ jest on tak oznaczony i on będzie w pełni działać. Pamiętajmy jednak też, jeszcze raz dla przypomnienia, jeżeli nie oglądaliście konsologii z mojej serii, Mega Drive i Mega C D potrzebują dwa osobne zasilacze. Stąd też niestety to powoduje, że trzeba mieć specjalne miejsce w kontaktach. I czekajcie, to jest ten, to wejście. I trzeba zarezerwować dwa miejsca na zasilacze, tak się składa. Ten działa z Mega Drive'em jedynką. On jest oznaczony symbolem trzydzieści zero osiem osiemnaście. Będzie się dobrze tutaj miał. Podłączamy jeszcze tylko A V w zasadzie. Sprawdzimy od razu ten kontroler dorzucony do zestawu. I kilka rzeczy tylko, kilka rzeczy tylko odłączę, żeby było miejsce na te dwa okropne zasilacze, które no niestety Sega takie dorzuciła, takie stworzyła i się tutaj masa kabli plącze, ale to niestety tak to jest w życiu kolekcjonera, kiedy chce się mieć chce się mieć przeróżne sprzęty na wyciągnięcie ręki i to tak wygląda. Dobra, no to co? Zaraz się widzimy przy telewizorni. W porządku, wszystko już jest podłączone, nawet sam kontroler. I teraz uwaga, chwila ciszy. Mam nadzieję, że się włączy. Mam nadzieję, że żadnego niekontrolowanego wybuchu nie będzie. No i raz, dwa, trzy, odmieniamy historię. Tylko nie w tych kolorach, które bym chciał.
Proszę bardzo. Jest to pierwszy BIOS. Pierwszy BIOS. I pokażę Wam jeszcze, jak ta, jak ta przystawka pracuje. Jeżeli pozwolicie, że obniżę kamerkę. I teraz tak. Jak widzimy, po lewej stronie jest wskaźnik ready, czyli może lepiej to pokażę, żeby było bardziej widać. O. Jest lampa ready i jest access, czyli dostęp do napędu. Miga dlatego, że nie ma żadnej płyty. I żeby otworzyć ten napęd, wystarczy wcisnąć na konsoli Mega Drive przycisk Reset. I się otworzyło. Zresztą jeszcze na jednym filmie Wam to zademonstruję. Ok, tutaj chyba akurat nic nie będziemy wkładać na razie, ponieważ chcę zobaczyć menu główne przyciskiem A. Ono jest bardzo podobne jak y, japoński model, ponieważ w pierwszym w Japonii i w drugim modelu japońskim jest dokładnie ten sam. Ten sam jest to mm, BIOS, jeżeli o to chodzi. Nie wiem, co to jest Prince J R O, ale sprawdzę ewentualnie niegdyś, kiedyś tam, co to jest za gra. Odpalmy sobie od razu, wciskając reset i weźmy, włączmy Thunderhawka. Bardzo fajnie ta taca się wysuwa, tak porządnie, bez żadnego jakiegoś tam spowolnienia, przyspieszenia. Normalnie, tradycyjnie jest sobie e, taka praca tacki. Thunderhawk, jedna z lepszych gier na Mega C D, traktująca poważnie o śmigłowcu o podobnej nazwie, tylko nie pamiętam, jak się nazywa dokładnie ten e, śmigłowiec A H siedemdziesiąt trzy M, jakiś amerykański pewnie. Odpalamy od razu. Musicie zobaczyć, jak w ogóle ta taca się zachowuje fajnie. Jeszcze pozwólcie, że o, tak się ona zachowuje. Wciskamy przycisk A. A nie, start, przepraszam. I myślę, że powinno zaczytać bez żadnego problemu. Dobra, i prosi nas, żeby wcisnąć start. I zobaczymy, co się będzie działo, moi drodzy. Także pierwszy model załatwiony. Zobaczymy, jak gra będzie śmigać. Od razu zaczytało, czyli napęd widać działa bardzo porządnie. Zobaczymy jeszcze intro, czy zaczyta bez problemu. Widać, że nie ma problemów.
I w ten sposób można się cofnąć o niecałe trzydzieści lat w czasy, kiedy dopiero technologia C D zaczynała się pojawiać komercyjnie, ale dopiero Sony PlayStation pokazało, że płyty C D to jednak jest pe-, pe-, pewny nośnik, ale Sega próbowała coś w tym, coś w tym kierunku zrobić i warta, warta podkreślenia jest uwaga, że Mega C D jest to najlepiej sprzedający się dodatek do konsoli w ogóle na świecie, ponieważ konkurencja przeważnie, chyba tylko na drugim miejscu było N E C, N E C ze swoim TurboGrafxem, P C Engine'em i tak dalej, z tymi swoimi przeróżnymi, e, dodatkami C D, e, które są bardziej znane tylko w Japonii, a Sega próbowała uderzyć w ten rynek już z takim oto impetem, z całkiem dobrze udaną, można powiedzieć, e, konsolą, e, bądź dodatkiem. Aczkolwiek mówi się na, to, na, ten, na tą przystawkę, że jednak przystawka jest lipna, e, ale bardziej tą tragedię można rozpatrywać pod kątem tego, że wymagane jest osobne zasilanie do tego. A, a w ogóle, słuchajcie, ja mam tutaj s-, nie mam tutaj save'a. Ja save'a mam w drugim modelu i nie mam jak za bardzo przenieść tych zapisów, bo nie mam karty pamięci, a karta pamięci do Mega C D jest odrobinkę kosztownym wydatkiem. I nie znam innego sposobu, żeby przenieść te dane. Ale chociaż sprawdzimy sobie ten pierwszy etap. Czy konsola zaczytuje prawidłowo, ale widać, że nie ma problemu. Dobra, to już sobie pominiemy. Mam nadzieję, mam nadzieję, że się uda. I sprawdzimy tą grę, jak ona tutaj śmiga, ale będzie pewnie tak samo, tak, tak jak widać, czyli dobrze. Muszę Wam powiedzieć, za ile dałem na tą przystaweczkę i za ten ładniejszy moim zdaniem model pierwszy Mega Drive'a. E, nie zgadniecie, poczekajcie, jak tutaj się sterowało? Muszę sobie przypomnieć trochę. Aha, dobra, C trzy mamy. Góra i dół i lecimy. E, moi drodzy, dałem za tą przystawkę z Mega Drive'em czterysta złotych. E, to nie jest ściema, to jest prawda. Możecie się zapytać ewentualnie e, e, owego widza, który mi sprezentował ten gadżet. czterysta złotych, słuchajcie, za Mega C D to graniczy z cudem dzisiaj, e, ponieważ widziałem na eBayu Na eBayu kosztują te konsole co najmniej w granicach tysiąca złotych i więcej. W ładnym stanie, co prawda, wiecie, są ludzie, którzy zbierają w kartonach konsole, nie? Ale ja mam takie założenie, że ja nie zbieram kartonów do konsol z tego powodu, że po prostu nie miałbym gdzie tego upchać, bo dla mnie trzymanie kartonów nie jest priorytetem. Natomiast szanuję ludzi, którzy chcą mieć pełny komplet, czyli wiecie, pudełko, papierologię, styropian i tak dalej, nie? To ja wszystko rozumiem, ale ja zbieram to, co jest pod ręką i nie każdy może sobie pozwolić na taki zakup typu właśnie pełny zestaw z, z, z kartonem, z przewodami i tak dalej, tak jakby by się faktycznie kupował kiedyś tą konsolę, ponieważ no to nie są tanie wydatki. I tych rzeczy jest po prostu mało na rynku. Dlatego tak się składa, że... O kurde. Dlatego tak się składa, że kupuję to, co jest pod ręką, to, co jest w ogóle, bo samo kupienie Megi C D no, jest takim wyzwaniem raczej, ponieważ gier jest może odrobinkę na lekarstwo, ale kwestia jest tego typu, że e, gry są drogie. Gry są drogie i dlatego jest to ryzykowny zakup, ale dla mnie żaden, żaden kłopot mieć kilka gier w zanadrzu, zwłaszcza że mam w zasadzie jakieś tam gry, więc no już to jest dla mnie podstawa do posiadania tej konsoli, zwłaszcza pierwszego modelu, który mi się bardziej podoba niż drugi, aczkolwiek drugi oczywiście będę miał, ponieważ yy, mój drugi model jest przerobiony. Yy, przerobiony jest na tyle, że mogę odpalać wszystkie gry z Megi C D, nawet te japońskie. Tylko jeszcze tego nie sprawdzałem, bo nie mam żadnej japońskiej gry, ale kiedyś taką sobie załatwię, jeżeli będzie możliwość. No i zobaczymy jeszcze inną grę na koniec. Może weźmy sobie, weźmy sobie Jaguara i może weźmy sobie Sega Classics Arcade Collection, bo Road Avenger był już u mnie na kanale. <clears throat>
Our base is under attack. We're being shelled by artillery.
Więc, więc to sobie darujemy i sobie na moment zobaczymy. Może najpierw Sega Classics Arcade Collection. A może zanim w ogóle czterysta złotych, słuchajcie. Za czterysta złotych takie coś jest niemożliwe praktycznie. Tylko w zasadzie po znajomości. Po znajomości wystarczy. A widz wiedział, co sprzedawał. Wiedział, co sprzedawał. Pewnie... Nie, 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 nie format. Chciałem tylko zobaczyć, jak to tutaj wygląda. No, tak wygląda menadżer zadań, menadżer danych w W Mega C D można jeszcze tak oczywiście otwierać i zamykać napęd, także fajna sprawa. No i cóż, no, widz wiedział, co sprzedaje, komu sprzedaje przede wszystkim. No i tak to wygląda, nie? Wiadomo, że tej przystawki nie wyszło za dużo na świecie, bo tylko raptem dwa miliony około, razem we wszystkich różnych wariantach, czy to Mega C D dwa, czy to Multimega, C D X, J V C, Model X I i tak dalej. Tego trochę powychodziło na świecie, ale i tak te wszystkie pozostałe modele, które wymieniłem na początku, one są, one są dosyć yy, rzadko spotykane, bo nie wyszły w dużej ilości egzemplarzy, one były rzucone gdzieś tam na rynek. I, i co zrobić? No i tyle, nie? I tak to się prezentuje. Także sprzęt działa jak najbardziej. Bardzo podoba mi się ten wygląd. Bardzo ładny zresztą. Widać, że Mega C D jeden pasuje do Mega Drive'a jeden, a Mega Drive dwa pasuje idealnie do Mega C D dwa. I tak to, tak to wygląda, moi drodzy. Także zobaczę tylko, czy pamiętam dobrze ten kod na shurikeny nieskończone. Wiem, że chyba trzeba trzymać któryś przycisk. Albo po prostu zostawić. O, proszę bardzo, jednak załączyło. No i mamy. Mamy oto taki sprzęcik. Bardzo fajny, bardzo drogi, ale tak się złożyło, że widz trafił po prostu na niesamowite szczęście, bo znaleźć konsolę praktycznie w miejscu mało do tego przeznaczonym, ale jednak spraw-, sprawną konsolę to jest, to jest, bym powiedział, jeden z cudów, bo nieczęsto się to zdarza. Co by nie mówić. Także co myślicie o tym zakupie? No myślę, że tutaj komentarze będą dosyć mocne, jeżeli o to chodzi, w, w słownym, e, pozytywnym sensie. E, no i cóż, kolekcja się uzupełnia, bardzo fajnie. Szkoda, że wcześniej nie miałem modelu pierwszego, no ale mówiłem, no. Pierwszy model jest dosyć taki unikalny. O kurde, bomba. No i nieczęsto się widuje na aukcjach w korzystnej cenie. Mówię, zazwyczaj tysiąc, może czasami mniej, ale na pewno nie czterysta złotych. To macie taką pewność. No i tutaj niepotrzebnie coś zrobiłem. No dobra, to będzie wszystko z mojej strony. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Co myślicie? Napiszcie. Bardzo będę otwarty na wszelakie komentarze.
I pokażę Wam, jak ta tacka się wysuwa. Konkretnie, bez żadnego tam zastanawiania się. Tylko tutaj odłożę. No, tacka jest jaka jest, każdy widzi, działa i ma się dobrze. Ok, wysuniemy ją. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dużo zdrowia, trzymajcie się. Nie dajmy się w tej obecnej sytuacji beznadziejności dezinformacyjnej. No i do zobaczenia następnym razem.